Powiem teraz coś, co może wydać się wam dziwne, jeśli jesteście przyzwyczajeni do używania tych produktów wyłącznie w kuchni. dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi popełnia ten sam błąd. Wrzucają cebulę do zupy, gdzie wygotowuje się do stanu bezwartościowego zapychacza, a goździki dodają do marynaty czy kompotu tylko dla zapachu. I nikt, absolutnie nikt nie mówi wam, że oddzielnie te dwa produkty to po prostu jedzenie, ale wystarczy połączyć je w odpowiedniej proporcji i przyjąć o właściwej porze, by zaszła reakcja chemiczna, którą naukowcy nazywają synergią. To jak dwa składniki kleju epoksydowego. Dopóki są w osobnych tubkach, pozostają płynne i bezużyteczne, ale po zmieszaniu otrzymujemy materiał twardszy od kamienia. Sam nie mogłem uwierzyć własnym oczom, gdy zobaczyłem wyniki obserwacji grupy pacjentów, którzy zdecydowali się na ten prosty eksperyment przez zaledwie jeden miesiąc. Ludzie, którzy latami nie mogli zbić poziomu cukru, męczyli się z bezsennością i ciężkością w okolicach wątroby, nagle zaczęli czuć się tak, jakby ubyło im dziesięć lat. A najciekawszy w tym wszystkim jest czas przyjmowania. Zapomnijcie o zasadzie cebula tylko do obiadu. Porozmawiamy o wieczorze. O tej magicznej porze przed snem, kiedy ten tani eliksir pracuje najlepiej, podczas gdy wy śpicie. Rozsiądźcie się wygodnie, zapaszcie herbatę i sprawdźmy, jak nie pozwolić zdrowiu przecieknąć przez palce. Teraz zburzę główny kulinarny stereotyp waszego życia. Cebula i goździki zostały dla siebie stworzone wcale nie dla smaku, ale po to, by ratować wasz organizm, gdy ten błaga o pomoc. Spójrzcie na półkę z przyprawami i na skrzynkę z warzywami. Leżą osobno, prawda? Przywykliśmy myśleć, że cebula jest do zupy lub sałatki, a goździki do grzańca lub przetworów. Jednak z punktu widzenia biochemii rozdzielanie ich to jak posiadanie klucza do sejfu i samego sejfu w dwóch różnych miastach. Oddzielnie są oczywiście zdrowe. Cebula zawiera potężną kwercetynę, która chroni naczynia krwionośne, a goździki eugenol, naturalny antyseptyk. Ale solo pracują na pół gwizdka, leniwie, jak zaspani strażnicy. I tu zaczyna się prawdziwa magia, którą lekarze nazywają synergią. Przypomnijcie sobie wspomniany klej epoksydowy, który każdy majsterkowicz ma w garażu. Dopóki te dwa płyny się nie spotkają, są tylko lepką mazią, ale wystarczy je zmieszać, by po pięciu minutach stały się twarde jak skała, której nie ruszy ani woda, ani czas. Dokładnie tak samo działają cebula i goździki. Olejki eteryczne goździków służą jako katalizator, który aktywuje kwercetynę z cebuli, sprawiając, że przyswaja się ona nie w marnych dwudziestu procentach, ale w stu.
Razem wzmacniają swoje działanie nie dwukrotnie, lecz dziesięciokrotnie, zmieniając się ze zwykłego jedzenia w biologiczną bombę, zdolną udrożnić nawet najstarsze zatory w waszym ciele. A wiecie, jaka myśl najczęściej spędza sen z powiek moim pacjentom, gdy czytają długą listę skutków ubocznych na ulotce leku? Jedno leczę, drugie kaleczę. Ta mądrość trafia w samo sedno, gdy mowa o naszej umęczonej wątrobie. Łykamy garściami tabletki na ciśnienie, na stawy, na sen, zmieniając nasz główny filtr w poligon chemiczny, a najgorsze jest to, że wątroba umiera po cichu. Nie ma zakończeń nerwowych, więc nie zaboli, dopóki całkowicie nie odmówi posłuszeństwa. I tutaj nasz duet cebuli i goździków wkracza jak profesjonalna ekipa hydraulików, którą wzywacie, gdy zlew w kuchni zostanie całkowicie zapchany tłuszczem i brudem. Siarka, w którą tak bogata jest zwykła cebula, działa jak potężny rozpuszczalnik uruchamiający drugą fazę detoksykacji i rozrzedzający zastoinową żółć, a olejki z goździków działają jak skuteczny środek dezynfekujący, który zwalcza stany zapalne w drogach żółciowych. Wyobraźcie sobie, że wlewacie do zapchanej rury najdroższy środek czyszczący. Właśnie tak ten prosty napar przebija zatory, pozwalając wątrobie wreszcie odetchnąć i zacząć usuwać toksyny, zamiast je w sobie magazynować. Dlaczego firmy farmaceutyczne nigdy wam o tym nie powiedzą, woląc sprzedawać słodkie syropy na kaszel i tabletki na alergię, zamiast wskazać prawdziwą przyczynę połowy naszych dolegliwości związanych z wiekiem? Często wstydliwie odwracamy wzrok, gdy mowa o pasożytach czy grzybach, myśląc, że to problem brudnych rąk i małych dzieci, ale prawda jest taka, że po sześćdziesiątym piątym roku życia kwasowość żołądka spada, bariera ochronna słabnie, a jelita stają się przytulnym hotelem dla nieproszonych gości. Goździki to tutaj nie tylko przyprawa, to prawdziwa broń biologiczna. Ich główny składnik, eugenol, dosłownie paraliżuje układ nerwowy pasożytów, odbierając im zdolność ruchu i żerowania. Potwierdziły to dobitnie badania z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wykazując ogromną skuteczność olejków eterycznych przeciwko całemu spektrum robaków odpornych na chemię. Cebula w tym układzie działa jak potężna miotła. Jej fitoncydy i błonnik wyłapują unieruchomionych gości wraz z produktami ich rozkładu i toksynami, którymi zatruwali nas latami, i delikatnie, ale stanowczo wystawiają ich za drzwi, przywracając wam energię, czystą skórę i spokój w jelitach. Przy okazji, oto co mnie szczególnie uderzyło, gdy zagłębiłem się w badanie rytmów dobowych naszego ciała. Większość ludzi panicznie boi się jeść cebulę na noc, wierząc, że pobudza krew, wywołuje pragnienie lub rewolucję w brzuchu, przez które nie da się zasnąć. Często słyszę: panie doktorze, jaka cebula przed snem? Przecież będę się wiercić całą noc. Ale to prawdopodobnie najbardziej niesprawiedliwe oskarżenie pod adresem naszego bohatera, wynikające z nawyku jedzenia jej na surowo w ciężkich sałatkach.
Prawda jest taka, że to właśnie wieczór jest tym jedynym złotym czasem, kiedy ten eliksir potrafi zdziałać cuda niedostępne w godzinach porannych. Chodzi o to, że nasza wątroba to dama z charakterem, która żyje według własnego harmonogramu, a szczyt jej aktywności, czyli czas generalnych porządków, przypada na głęboką noc, mniej więcej od dwudziestej trzeciej do trzeciej nad ranem. W ciągu dnia jest zajęta trawieniem pokarmów i neutralizowaniem chemii z jedzenia i powietrza. Pracuje jak taśma w fabryce i po prostu nie ma czasu na regenerację. Ale gdy tylko zasypiacie, wątroba zakasuje rękawy i zaczyna czyścić samą siebie oraz waszą krew. I właśnie w tym momencie desperacko potrzebuje tych związków siarki i antyoksydantów, które jej dostarczamy. Jeśli wypijecie napar rano, cała energia pójdzie w mięśnie i mózg, ale jeśli przyjmiecie go na godzinę przed snem, wyślecie materiały budowlane i środki czystości prosto na nocną zmianę, pod właściwy adres. A teraz rozprawmy się z mitem o bezsenności, który sprzyja chyba tylko producentom leków nasennych. W rzeczywistości poddana obróbce termicznej cebula to jeden z najlepszych naturalnych relaksantów, o czym wiedzieli już starożytni medycy. Jest bogata w magnez i potas, główne minerały spokoju, które usuwają napięcia mięśniowe, rozluźniają naczynia krwionośne i eliminują zespół niespokojnych nóg, który tak często męczy osoby starsze. Dodajcie do tego goździki, których olejek eteryczny, eugenol, ma udowodnione lekkie działanie sedatywne i usypiające, działając znacznie łagodniej i bezpieczniej niż waleriana. Aromat goździków wpływa na układ limbiczny mózgu, sygnalizując: wszystko jest w porządku, jesteśmy bezpieczni, można odpoczywać. Ten sygnał wygasza lęki nagromadzone w ciągu dnia. W tym duecie nie ma sprzeczności. Podczas gdy cebula pracuje jako nocny dyrektor oczyszczalni toksyn, goździk pełni rolę troskliwej niani pilnującej waszego głębokiego snu. Nie tylko śpicie. Przechodzicie sesję terapeutyczną, a wasz organizm nie traci sił na trawienie ciężkiej kolacji, lecz zajmuje się naprawą uszkodzonych komórek. Wielu moich znajomych, którzy zdecydowali się przenieść przyjmowanie tego środka na wieczór, z zaskoczeniem zauważyło, że po raz pierwszy od lat przestali budzić się o czwartej rano do łazienki, czy z powodu skoku ciśnienia. A najprzyjemniejsze jest uczucie rano. Wstajecie nie z ciężką, sołowiową głową jak po tabletkach, ale z poczuciem niezwykłej lekkości i świeżości, bo w nocy wasza wątroba naprawdę wykonała swoją pracę, a nie tylko przetrwała ten czas. Odrzućcie więc uprzedzenia. Wieczorna filiżanka tego napoju to najlepsza kołysanka i środek oczyszczający, jaki możecie podarować swojemu zmęczonemu ciału.
Uwierzyłem w to w pełni, gdy zobaczyłem wyniki wielkiej metaanalizy z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, łączącej dane z dziesiątek badań nad wpływem ekstraktów roślinnych na profil glikemiczny. Liczby mówiły głośniej niż słowa. Największym dramatem cukrzycy typu drugiego i stanu przedcukrzycowego, który dotyka co drugiego emeryta, nie jest to, że zjedliście cukierek, ale to, że wasze naczynia krwionośne stają się kruche jak szkło i łamliwe od nadmiaru cukru, który nie może dostać się do komórek. Nasza słodka para dokonuje rzeczy wydawałoby się niemożliwej. Aktywne związki cebuli naprawiają receptory komórkowe, niczym naoliwiając zardzewiałe zamki, co zwiększa ich wrażliwość na insulinę, a goździki w tym czasie obniżają poziom stresu oksydacyjnego, nie pozwalając cukrowi niszczyć ścianek tętnic. Otrzymujecie podwójny efekt. Glukoza wreszcie znika z krwi i zamienia się w energię, a naczynia odzyskują elastyczność gumowego węża, przestając być kryształowym wazonem, który może pęknąć przy byle skoku ciśnienia. A teraz chcę zwrócić się do tych, którzy sceptycznie kręcą głową i chcą wyłączyć ten film, mówiąc: to nie dla mnie, mam zapalenie żołądka zgagę, a mój żołądek jest kapryśny jak mała księżniczka. Doskonale rozumiem wasz strach, bo wrzucenie surowej, ostrej cebuli do podrażnionego żołądka to jak lanie benzyny na tlące się ognisko. Byłbym szaleńcem, gdybym proponował wam taką ekstremę. Ale natura, jak mądra matka, przewidziała rozwiązanie i dla was, tworząc idealny neutralizator, który zmienia piekącą truciznę w łagodne, osłonowe lekarstwo, a jest nim zwykłe mleko. Zapamiętajcie przepis, który niegdyś nazywano lekiem ubogich, a który skutecznością przewyższa wiele nowoczesnych środków zobojętniających. Bierzecie szklankę mleka o dowolnej zawartości tłuszczu, choć lepiej nie odtłuszczonego, bo tłuszcz jest tu nośnikiem. Kroicie do niego jedną małą cebulę, wrzucacie tylko dwa pączki goździków i gotujecie tę mieszankę na małym ogniu przez dziesięć do piętnastu minut, aż cebula stanie się całkiem miękka i przezroczysta. Co dzieje się wtedy w garnku? Tłuszcz mleczny i białka wiążą agresywne olejki eteryczne, całkowicie usuwając gorycz i pieczenie, ale przy tym drogocenna kwercetyna nigdzie nie znika. Przechodzi do wywaru, stając się całkowicie bezpieczna dla błony śluzowej. Otrzymujecie nie obrzydliwą miksturę, lecz słodkawy, korzenny, kremowy napój, który działa jak płynny opatrunek na wasz żołądek. On nie tylko czyści wątrobę, ale też łagodzi zapalenie żołądka, goi drobne nadżerki i usuwa stan zapalny, więc pić go mogą i powinni nawet ci, którzy latami bali się patrzeć w stronę czegokolwiek ostrego.
I tutaj zaczyna się prawdziwa magia skutków ubocznych, ale nie tych strasznych, wypisanych małym drukiem, lecz takich, o których marzy każdy senior. Zaczynacie pić ten wieczorny koktajl, by oczyścić wątrobę lub zbić cukier. Aż tu nagle, po paru tygodniach, łapiecie się na myśli, że ten znajomy, rwący ból w kolanach, który latami przewidywał deszcz lepiej niż prognoza pogody, gdzieś zniknął. Może się to wydawać niewiarygodnym zbiegiem okoliczności, ale nauka w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku postawiła kropkę nad i. Eugenol, ten sam aromatyczny olejek z goździków, działa jak potężny systemowy środek znieczulający. Przypomnijcie sobie zapach w gabinecie stomatologicznym. Goździkami pachnie tam nie bez powodu. To naturalny środek przeciwbólowy, który po dostaniu się do krwi blokuje te same receptory bólowe, co apteczne maści, tyle że robi to od środka, gasząc pożar stanu zapalnego w każdym stawie, od palców rąk po lędźwia, przywracając wam radość ruchu bez skrzypienia i jęków. A wiecie, czego boi się każdy z nas, budząc się rano i czując drętwienie ręki lub dziwny ciężar w głowie? Boimy się zakrzepu, tego cichego zabójcy, który zmienia naszą krew z bystrej rzeki w gęsty, leniwy kisiel, niezdolny do przeciśnięcia się przez naczynia włosowate. I tutaj cebula występuje w roli najbezpieczniejszej na świecie naturalnej aspiryny. Jej aktywne substancje sprawiają, że płytki krwi stają się śliskie, co nie pozwala im sklejać się w niebezpieczne skrzepy, podczas gdy goździki pracują jako konserwatorzy, wzmacniając ścianki naczyń i nadając im elastyczność, by nie pękły przy nagłym skoku ciśnienia. Ale tutaj muszę przestać się uśmiechać i spojrzeć wam prosto w oczy. Jeśli już przyjmujecie silne leki rozrzedzające krew, bądźcie ostrożni. Ten naturalny duet jest tak mocny, że może nasilić działanie leków, więc koniecznie skonsultujcie się z lekarzem, zanim wprowadzicie go na stałe do diety. Pamiętam jedną moją pacjentkę, panią Jadwigę, która przyszła do mnie skarżąc się na ciężki brzuch, a po miesiącu picia naszego eliksiru ze łzami w oczach wyznała coś zupełnie innego. Powiedziała: myślałam, że skleroza zostanie ze mną już na zawsze. Zapominałam imiona prawnuków, a teraz w mojej głowie jakby mgła się rozstąpiła. Pamiętam nawet numery telefonów na pamięć. I nie ma w tym żadnej mistyki, tylko czysta fizjologia. Nasze jelita i mózg są połączone bezpośrednio nerwem błędnym, jak kablem telefonicznym. Gdy w brzuchu szaleją stany zapalne i gnicie, toksyny uderzają prosto w neurony, wywołując mgłę mózgową i starcze zapominanie.
Usuwając za pomocą cebuli i goździków brud i zapalenie na dole, automatycznie włączamy światło na górze, w głowie, chroniąc się przed demencją i odzyskując jasność umysłu, której tak brakuje na starość. Jeśli jednak mleko to nie wasza bajka albo chcecie uzyskać maksymalnie czysty, skoncentrowany efekt bez dodatkowych kalorii, zapiszcie przepis, który nazywam eliksirem życia. Niestety, przy jego przygotowaniu większość ludzi popełnia fatalny błąd, który zmienia lekarstwo w bezużyteczną wodę. Zapamiętajcie żelazną zasadę, która odróżnia znawcę od amatora. Wrzątek zabija kwercetynę. Jeśli zalanie cebulę wrzącą wodą z czajnika, po prostu ugotujecie zupę, niszcząc całą aktywność biologiczną. Musicie to zrobić inaczej. Weźcie jedną średnią cebulę, najlepiej fioletową, bo ma więcej ochrony dla naczyń, ale zwykła żółta też się nada. Drobno ją posiekajcie i dodajcie dokładnie cztery pączki goździków. Ani mniej, ani więcej. Ponieważ to jest dawka medyczna, a nie kulinarna. Wsypcie to wszystko do słoika i zalejcie szklanką ciepłej, przegotowanej wody, której temperatura powinna być taka, byście mogli swobodnie trzymać w niej palec, czyli około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopni. Przykryjcie i zostawcie na blacie do rana lub przynajmniej na cztery do pięciu godzin. W tym czasie woda jak gąbka wyciągnie z cebuli i goździków wszystkie soki, ale nie zniszczy ich struktury. Gdy zdecydujecie się to wypić, koniecznie przecedźcie napar przez sitko. Namokniętą cebulę bezlitośnie wyrzućcie, ona oddała już wszystko, co miała i stała się pustym balastem, który tylko obciąży żołądek. Natomiast ten złocisty, aromatyczny płyn pijcie małymi łykami. Co zaskakujące, on prawie nie piecze. Pije się go lekko i od razu wchłania się do krwi, zaczynając pracę już po piętnastu minutach. Dzięki wodnej bazie stężenie olejków jest takie, że śluzówka żołądka nawet nie zauważy podstępu, za to pasożyty i bakterie otrzymają miażdżący cios. Bądźmy jednak do końca szczerzy. Głównym powodem, dla którego jeszcze nie pobiegliście do kuchni siekać cebuli, wcale nie jest zapalenie żołądka ani lenistwo, lecz ten paraliżujący strach społeczny. Boicie się, że jutro rano sąsiadka w windzie, wnuk przy uścisku czy nawet lekarz w przychodni odsuną się z obrzydzeniem od waszego zapachu. Jesteśmy gotowi cierpieć ból stawów i łykać chemię, byle tylko nie stać się wyrzutkiem z powodu zapachu. I to prawdopodobnie najbardziej smutna ofiara, jaką składamy opinii publicznej kosztem własnego zdrowia. Ale oto paradoks, który wydaje się niemal żartem natury z naszych lęków. Ten sam środek, który dodajemy do cebuli dla zdrowia, goździk, jest jednocześnie najpotężniejszym naturalnym dezodorantem znanym ludzkości. To nie jest zwykłe maskowanie zapachu jak miętowa guma, która działa tylko przez chwilę.
Olejki goździkowe wchodzą w reakcję chemiczną ze związkami siarki z cebuli jeszcze w szklance, a potem w żołądku, dosłownie neutralizując i wiążąc zapach na poziomie molekularnym. Co więcej, gdy pijecie ten napar małymi łykami, eugenol z goździków działa jak sanitariusz w jamie ustnej, bezlitośnie niszcząc właśnie te bakterie gnilne, które wywołują próchnicę, zapalenie dziąseł i ten nieświeży poranny oddech, którego tak się wstydzimy. Otrzymujecie zdumiewający rezultat. Naczynia się czyszczą, odporność rośnie, a oddech pozostaje tak czysty i korzenny, że nikt, nawet najbliższa osoba, nie domyśli się waszej cebulowej kuracji, dopóki sami nie zdradzicie tego sekretu. A teraz coś najbardziej szokującego, dlaczego warto było czekać do tej minuty i od czego mi samemu, lekarzowi z czterdziestoletnim stażem, przeszły dreszcze, gdy otwierałem najnowsze publikacje w czasopiśmie Nature Aging. Przywykliśmy myśleć, że starzenie to po prostu zużycie części, nieuchronność, z którą trzeba się pogodzić, ale naukowcy odkryli w naszym ciele strasznego wroga, którego nazwali komórkami zombie. To stare, uszkodzone komórki, które powinny umrzeć i ustąpić miejsca młodym, ale odmówiły posłuszeństwa. Zamiast tego błąkają się po organizmie, nie pełniąc żadnych funkcji i, niczym zarażeni w filmach grozy, wydzielają toksyczny koktajl, zamieniając zdrowe sąsiednie komórki w tak samo zgrzybiałe zombie i prowokując najgroźniejsze mutacje nowotworowe. I tu nauka dała nam prezent wart więcej niż złoto. Okazało się, że kwercetyna, w którą tak bogata jest nasza tania cebula, jest jednym z najsilniejszych na świecie naturalnych senolityków, substancji zdolnych do rozpoznawania i precyzyjnego niszczenia tych komórek zombie bez dotykania zdrowych tkanek. Oznacza to, że każdy łyk tego wieczornego naparu nie tylko leczy wasz żołądek czy stawy, on dosłownie wymiata z was samą starość na poziomie komórkowym, dając organizmowi szansę na realne przedłużenie życia, a nie tylko na egzystencję bez bólu.